Prawda, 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 prawda.
Byłem zdeterminowany, by wykonać mój plan. Plan ocalenia ojczyzny. Pa, pa, pa! Sekunda na jeden strzał! Profesor Antoni Leśniowski stwierdził, że prezydent Rzeczypospolitej Narutowicz nie żyje.
Wrażenia wielkie po tym przedstawieniu, prawda?
Tak, jestem w szoku. Boję się.
Czego?
Przyszłości. Że historia się może powtórzyć. Ale nie w takim dosłownym znaczeniu. Społeczeństwo, czy społeczeństwo się zdołało zmienić przez te już ile to sto lat?
Ciury! Wycierają sobie buty naszym sztandarem! Hańba! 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 Hańbią Najświętszą Rzeczypospolitą!
Mówi się o tym, że prawdy są różne. Jest... Yy...
Cztery są podobno.
Potrafi pani wymienić?
Nie, chyba nie, <laughs> ale wiem, że cztery są, a po góralsku to jeszcze chyba piąta jest.
Chcielibyśmy Ci bardzo podziękować, że w tak brutalnych czasach właśnie potrafisz głosić miłosierdzie, czyli pokochać bliźniego swego jak siebie samego. I teraz takie pytanie trochę ode mnie, trochę też od nas, czy po prostu y, to jest możliwe, że ka ka każdy po prostu jakby w ten sposób może funkcjonować, czyli możemy się ukonstytuować na nowo, ale wtedy rozumiem, że zero struktur, gdyby jakaś rewolucja, gdyby każdy tak jakby...
Powiedzcie mi, dlaczego Jezus? Dlaczego Jezus?
Jest o Jezusie, w sensie jest inspirowany Jezusem.
Inspirowany Jezusem, ale bardziej filozofią, bo to jakby Jędrzej chciał odejść od takiego też jakby właśnie jakby takiej nomenklatury, jakby nazewnictwa chyba mm, związanego tylko z wiarą jakby katolicką i chrześcijańską.
Mhm. Mhm.
Chodziło nam bardziej o to szerzenie miłosierdzia i dobrego słowa. Choć tutaj chodziło nam jakby
Mhm.
Jego przyjście, czym jest Jezus, czym by był, jakby przyszedł dzisiaj, czym by był, jakby
o... o...
Mhm.
przyszedł w przyszłości, e, gdzie
No były takie momenty, kiedy rzeczywiście wydawało się, że już On jest, prawda, na ziemi i to tak, tak jak w pewnym momencie było.
Mówi pani o spektaklu. U nas, no, u nas, u nas się pojawia z trzy razy.
Tak, o spektaklu, tak.
trzy razy się prze, prze, przewija. Nie no, jest, jest o miłości. Myślę, że nie chcieliśmy po prostu robić jasełek albo żywotu Jezusa, tylko chcieliśmy zobaczyć, co wokół tego tematu, jakie nam się, jak się nam się wyobraźnia uruchamia, kiedy czytamy Pismo na przykład.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dlaczego byście to w ogóle wzięli na tapetę jako teatr?
To myślę, że pytanie warto zadać do mm,
Do reżysera.
Aha.
Jędrzejowi. Jędrzej by pracował, jakby zrobił spektakl wcześniej w teatrze, w T E, w T R-ze w Warszawie. Został też zaproszony jakby jako bardzo interesująca i fajna, fajny artysta, który właśnie bierze jakieś takie, powiedziałbym, niekonwencjonalne tematy na, na tapetę i trochę je rozbraja od innej strony, bo jest ten spektakl troszeczkę, powiedziałbym, taki dziecinny w niektórych, jeżeli chodzi o nazewnictwo, jakie krówki,
Mhm. Mhm.
Naiwny.
jest, jest naiwny, ale dlaczego tej naiwności w, w tym teatrze musimy się wystrzegać i zawsze musimy być tacy serioźni?
Naiwne, naiwne.
Bądźcie jak dzieci, przyjdźcie do mnie.
Bądź dokładnie.
No, no faktycznie. Dziękuję wam bardzo.
To, to my bardzo dziękujemy za zaproszenie.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Wszystkiego dobrego. <laughs> Dzięki.
Powodzenia.
Dzień dobry, Hubert Sulima, dramaturg. Czy ja się spotykam ciągle z osobami, spotykam się ciągle z osobami jakimiś obcymi mnie, które gdzieś mnie przy jakiejś okazji zaczepiają i mówią z takim przejęciem, że ten spektakl im zrobił coś takiego bardzo dobrego. To na pewno nie jest spektakl, który do każdego trafi.
Tak.
Są, są pewne jakieś wrażliwe jednostki, do których to nagle przemówi i widzę, że im robi coś takiego. Na przykład usłyszałem ostatnio, że to był najczulszy spektakl, który ktoś widział i że ta pani mówiła mi, że wyszła z niego uniesiona i uspokojona. I mi się wydaje, że takie dobre emocje, jak ktoś dostaje i komuś pozwala to lepiej żyć, jest mu lżej po tym spektaklu, to, to wtedy jakby my jesteśmy, tylko możemy się cieszyć. Jakby taki, taki jest cel w ogóle robienia chyba tego wszystkiego.